Halo, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z Rainbow Six Siege'a. Zapytacie, czemu mam nierozstawione kamery, skoro gram w Valkyrie? Odpowiedź jest bardzo prosta, mianowicie miałem pewnego rodzaju problemy z pierdzieloną kamerką. Stąd moje lekkie opóźnienie w tym, żeby wejść do gry. Nawet tyle co wejść do gry, co zacząć grać w grę, do której wszedłem. dwudziesty pierwszy. Okej, tam gruzy poleciały. No i gruzy zrobiły trochę boom. Jest dwóch typa. Jest dwóch typa i muszę mieć lepszy timing od nich. Okej. Nie! To była dziura! Nie, nie zdążyłem się zorientować, że to jest dziura. Dobra, tu masz jednego, ziomuś. No i niestety tego nie ugrałeś. Kurczę!
I'll just relax here.
To jest bardzo fajny spot na Yokaja, ponieważ, znaczy na Yokaja, kurde, na tego, na Echo, ponieważ w momencie jak sobie wejdziemy w tego drona, abstrahując z tego, że mnie właśnie spotuje jakiś niemiły kolega na dwóch kołach, nie żyjesz, to y, możemy sobie spojrzeć zarówno tutaj, jak i tutaj. Widać pół całego sajtu, znaczy pół całego sajtu, widać połowę sajtu po prostu, site B i y, przejście z tamtej strony przy barze, to jest mega, mega spoko. Ja przynajmniej bardzo lubię tam tego dronka zawsze umieszczać. I tutaj nie mam reinforców i ja nie powinienem tego reinforcować. Come on! Ja powinienem bronić swojego miejsca, swojej pozycji, zanim mi ktoś ją zabierze z naszych. No i patrzcie. O ile ten dron nic nie widzi, ten tak ten dron chyba już tam widział nóżkę jakiegoś kolegi z przeciwnej drużyny. Co prawda nie nagrywałem wtedy, więc niestety musicie mi uwierzyć na słowo. Ale kiedyś zrobiłem bardzo fajnego klacza właśnie, właśnie Echo. A na tej pozycji to sobie po prostu leżałem, no i zostałem chyba jeden na trzy, jeden na cztery. No i plus był taki, że miałem... Plus jest taki, że właśnie miałem tutaj jednego Yokaja i drugiego Yokaja gdzieś na drugim sajcie, więc jakby widziałem zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, jak będą wybiegać. Tutaj jest definitywnie ziomuś. To mi się nie podoba, bo on może mnie podejść bardzo łatwo. No właśnie. Ty, nie widział mnie chyba, mam nadzieję. O kurde. Chciałem powiedzieć, że ten Yokai jest tu uselessem, ale nie. Dobra. Mała zaliczka. Ej, tu nikt nie wchodzi. To jest.
Nie, no lewo, prawo, to już nie ma sensu. <laughs> Jeszcze jaki ładny ten. Taka ładna kamera na mój nieżyjący łepek. Tutaj zrobimy takiego fajnego trapka. Mianowicie tutaj jedne kolce, tutaj drugie kolce i tornka tutaj, tutaj i gdzieś tu w te kartony. Tutaj. To jest mega spoko, bo jak dropną tym haczem, to zarówno tutaj dojedzie torna, tutaj dojedzie torna, jak i tutaj dojedzie torna. A nie powinni się tego spodziewać, tym bardziej, że skoro gramy trzech na pięciu, by the way, to myślę, że będą raszować. Nie mam nic zreinforsowane, może to i dobrze. Nie otworzyli? Nie! Niestety, sledge. Ale może, może się wchrzani w te, może się wchrzani w torny. Liczę na to, szczerze. No to mecz i tak nie ma sensu. Czemu gramy trzech na pięć? Czemu ludzie wychodzą z gier? Dlaczego? Ja wiem, że to jest tylko casual, ale mogliby nie wychodzić z gier i mnie nie denerwować, naprawdę doceniłbym. Dobrze walisz, maestro, dobrze. <laughs> Nikt, nawet jedna osoba nie wejdzie w moją tornkę. Serio? Naprawdę. Dawaj, wielki klacz. No dobrze, w sumie, że nie strzelił z tego shotguna. Ale to i tak nie ma znaczenia. Powinienem zginąć w ogóle na spawn peeku tutaj, no jeszcze jak zanim w ogóle wszedłem na ten dach. Szczerze nie zdziwiłbym się, jakby tak było. Dobrze, <laughs> widzę, że wszyscy będą puszować. Rzućmy jakiegoś flesza. Ej, nie rzucimy flesza nawet. Okej, zrobiło fraga. Zrobiło, przepraszam. O, Glaz zrobił. Nie głupi ten impact, nie głupi.
You have dropped the defuser.
Nikt tu nie będzie biegał, nie? Żebym akurat mógł sobie fraga zrobić. Zresztą ja poczekam, gdzie mi się śpieszy, mam czas. Nie! Serio? No dobrze, dziękuję wam bardzo ślicznie za oglądanie. E, to było trzech na pięciu, gdzie przegraliśmy cztery do zera. A może jakby teammates nie wyszli, to by poszło nam lepiej. Taka gra, takie życie. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Zostawcie jakieś lajka, zostawcie suba, generalnie zostawcie jakiś ślad po sobie. Jeżeli chcecie więcej, to dawajcie znać. Trzymajcie się do następnego i jeszcze jakby tam Maru się wywaliła w momencie, kiedy ja mówię na razie i cześć, to było pięknie. Na razie i cześć.